Marka osobista jest dla każdego. Fragment książki Przebij się. Dzisiaj w życiu poczciwym. Książka Przebij się to kontynuacja książki Crushing It. Crush It, sorry, Crush It, tak, Gary'ego Vaynerchuka, którą słuchałem z osiem dziewięć lat temu, która dała mi mocny sygnał, że fajną rzeczą będzie zacząć robić filmy na YouTube czy filmy w mediach społecznościowych. I ten, ta kontynuacja tej książki Crush It, która się nazywa w Polsce Wybij się, jest em, nazwana Przebij się. Na zachodzie była nazwana Crushing It bodajże. Em, I jest to książka, która pokazuje historię ludzi, którzy inspirowani tą pierwszą książką Harry'ego, Harry'ego, Gary'ego, Gary'ego Vaynerchuka, zainspirowali się do działania i zrobili właśnie coś najczęściej wokół tej marki osobistej. I to jest ten fragment, który chcę Wam dzisiaj przeczytać, bo ten fragment może skłonić Cię do rozpoczęcia myślenia o sobie jako właśnie marce osobistej, o tym, co robisz jako marce osobistej. I tutaj kontekst jest głównie skupiony na przedsiębiorcach, ale jak dla mnie to dotyczy już praktycznie każdego w tych naszych czasach, wiesz. Wszystko, co robisz, może być elementem twojej marki osobistej i niekoniecznie musisz być przedsiębiorcą, bo też jako pracownik możesz mieć spore korzyści z tworzenia treści, które dodają wartość innym, co za tym idzie, sprawiają, że ty stajesz się tym kimś, kto tą wartość umie dodać i w miejscu pracy to jest bardzo przydatne. W ogóle zabawa właśnie z marką osobistą, nawet nie podchodzenie do tego aż tak serio na początku, ale po prostu można powiedzieć, że um, maczanie palcy w tym całym temacie powoli i próba znalezienia takiego miejsca, gdzie twoje treści na przykład jako czy to pracownika, czy przedsiębiorcy, czy kogoś, kto dopiero jest na jakiejś drodze do czegoś, um, to będzie coś, co dużo cię nauczy, to będzie coś, co pokaże cię też dla potencjalnych ludzi, którzy przydałoby się, żeby cię zobaczyli. Ja bardzo dużo korzyści, niekoniecznie takich, można powiedzieć, że bardzo bezpośrednich, ale nawet pośrednich z tego kanału, który tutaj prowadzę już parę lat, mam. I ten pomysł na właśnie prowadzenie kanału głównie narodził się po przeczytaniu książki Gary'ego Vaynerchuka i bardzo go lubię. Gary zawsze był ekspertem od tych mediów społecznościowych i w tej książce Przebij się, bardzo dużo się o nich wypowiada. Tylko że musisz mieć świadomość, że to jest książka sprzed pięciu lat lub czterech i nie jest już aż tak aktualna jak obecnie Jeśli chodzi o konkretne platformy, na których Gary radzi się rozwijać i na przykład Snapchat tu jest, który um, jest już dość trochę martwym miejscem, ale pamiętam, jak się bawiłem Snapchatem, to była świetna zabawa. Jest tu też opis Musical.ly, które przerodziło się w TikToka bodajże. Także to kolejna rzecz, która się zmieniła. I same platformy, te techniczne rzeczy się będą zmieniać, ale taka zasada pod tym, czyli zasada tworzenia treści, które ktoś chce oglądać na różnych platformach, budowania tej marki osobistej wokół czy to twojej pracy, czy tego, co cię interesuje, czy wokół biznesu, może być czymś, co zmieni twoje życie. I teraz ten fragment. Marka osobista jest dla każdego. Strategicznie prowadzona w mediach społecznościowych marka osobista idealnie sprawdza się wśród twórców, o czym świadczy duża liczba fotografów, artystów i muzyków, którzy w odpowiedzi na mój apel podzielili się w tej książce swoimi historiami. Zadziała ona jednak także w przypadku każdego przedstawiciela dowolnej branży, który chce hustlersko włączyć się do gry. Hustlersko, tu dopisek ode mnie, od Wacława, hustlersko to znaczy, żeby być takim kimś, kto zapieprza mm, i próbuje coś zrobić wokół tego, co, co chce. Nie musisz już dłużej uwijać się jak w ukropie niezauważony za czyimś nazwiskiem lub logo, dopóki nie będziesz, nie zdobędziesz tyle wiarygodności, by zacząć pracować na własny rachunek. Oczywiście możesz to robić, zresztą wielu ludzi tak zdobywa wiedzę, doświadczenie życiowe i oszczędności, które pozwalają im uczynić krok w kierunku przedsiębiorczości. Kilka osób przepytanych do tej książki powiedziało, że doświadczenia i umiejętności, jakie zdobyli na poprzednich stanowiskach, nawet tych, którzy nienawidzili, których nienawidzili, były kluczowe, by mogli stać się dzisiejszymi przedsiębiorcami. Weźmy na przykład Dana Markhama, który ze swoim synem Lincolnem prowadzi kanał na YouTube What's Inside. Może to dziwne, ale jako przedstawiciel handlowy nauczyłem się, jak przekonywać lekarzy do stosowania danych leków i to pomogło mi stać się youtuberem. Ćwiczyłem z innymi przedstawicielami, trenowaliśmy, trenowaliśmy, jeszcze więcej trenowaliśmy. Nigdy wcześniej nie występowałem przed kamerą, ale mam wrażenie, że to tak, jakbym rozmawiał z innym przedstawicielem albo lekarzem. Właśnie tak pomogła mi moja praca. Wiedziałem, że chcę być przedsiębiorcą, wiedziałem, że chcę prowadzić własny biznes, jednak pracowałem tak ciężko na studiach i w etatowej pracy, wyciągając jak najwięcej z bycia przedstawicielem handlowym, a później robiąc te wszystkie małe, dodatkowe rzeczy, odnosząc porażki i sukcesy, aż w końcu to wszystko poskładało się w całość. Mam trzydzieści siedem lat i od dziewiętnastego roku życia pracuję nad własnym rozwojem. Potrzebowałem tylu lat, żeby w końcu mi się udało. Dziś jednak czuję, że jestem w tym miejscu, w którym chciałem być. To szalone miejsce, ale uwielbiam je.
Czy świadomość, że nie ma jednej wytyczonej ścieżki, nie jest wspaniała? Jeśli jesteś kierownikiem projektu, który chętniej zająłby się pszczelarstwem, to na przykład, tak, jutro możesz wystartować z podcastem o naturze oraz wnikliwym, dowcipnym i kreatywnym blogiem. Pozwoli Ci to też rozwinąć się w każdej branży niezwiązanej z pszczołami. Później możesz zacząć robić filmiki instruktażowe albo napisać książkę o pierwszych krokach w biznesie, upewniając się, że z Twojej wiedzy skorzysta najmłodsze pokolenie pszczelarzy. W ten sposób podzielisz się ważnymi informacjami i jednocześnie rozwiniesz swoją markę osobistą. Wtedy może dostaniesz propozycję z poprowadzenia programu na Animal Planet albo zadzwoni ktoś z National Geographic i zapyta, czy nie zechciałbyś napisać artykułu. Wraz z rozwojem marki osobistej możesz dopracować przepis na nowe miodowe cukierki, balsam do ust, pastylki albo jogurt. Możesz stworzyć nowy aerozol odstraszający owady, kosmetyk do pielęgnacji skóry, torbę na zakupy z motywem pszczół albo akcesoria ogrodnicze. A może dostaniesz na Instagramie wiadomość od modelki Karlie Kloss, która, jak się okazuje, jest zakręcona na punkcie pszczół, a oznaczenie jej na selfie, które sobie razem zrobicie, nie tylko podniesie sprzedaż twoich książek z trzystu do trzydziestu tysięcy egzemplarzy, ale także otworzy kolejny rozdział w twojej karierze. To się naprawdę zdarza. Wykorzystaj dzisiejsze platformy społecznościowe, żeby wzmocnić swoją markę i zwiększyć swój wpływ, a stworzysz biznes, który będzie się rozwijał nawet wtedy, gdy już nie dotkniesz żadnego ula. To tylko hipotetyczna sytuacja, ale na kolejnych stronach przeczytasz wiele prawdziwych historii. Ta książka jest hołdem dla tych wszystkich, którzy zastosowali w swojej pracy zasady z wybij się, a w zamian odnieśli niebywały sukces. Chcę, żebyś uczył się na ich przykładach. Niektóre z zaprezentowanych tu osób to moi przyjaciele, inni to przypadkowi ludzie, którzy skorzystali z możliwości pokazania się i podzielenia swoimi doświadczeniami. Wybór konkretnych opowieści spośród wszystkich inspirujących historii, jakie usłyszeliśmy, był niemal niemożliwy i marzyłbym, żebyśmy mogli zacytować tu każdego, kto zgłosił się do mnie lub do mojego zespołu. Zabrakło na to po prostu miejsca. Usłyszeliśmy wspaniałe historie artystów, sportowców, blogerów modowych i oczywiście konsultantów marketingowych, ludzi, od których oczekujesz, że będą przebijać się w mediach społecznościowych. Wśród mnóstwa innych znalazł się też dentysta, analityk finansowy, trener psów, organizator konwentu fanów Lego oraz właściciel firmy zajmującej się wymianą oleju silnikowego. Wielu zaczęło w młodości i bez zobowiązań, ale niektórzy mieli już dzieci, kiedy postanowili zagas- zakasać rękawy i przebić się. Inni zrezygnowali z dobrze opłacanych stanowisk, żeby poświęcić się swoim pasjom. Powinieneś wyciągnąć z tego taki wniosek, że jeśli jeszcze się nie przebijasz, to nie dlatego, że jesteś za stary, za biedny albo masz za dużo obowiązków. Przyczyna tkwi w tym, że nie przyłożyłeś się wystarczająco, żeby się odbić. Usprawiedliwiasz się. U Gary'ego wydaje się to takie łatwe, ale w rzeczywistości to niemal niemożliwe.
Nieprawda, po prostu tego nie spieprz. Będzie to wymagać dużego ryzyka. Pochłonie twoje wszystkie myśli, czas i wolne chwile. Przez długi czas będziesz żreć gówno. Ale obiecuję, że twoje poświęcenie się opłaci. Obiecuję, że kiedy już zbudujesz silną markę osobistą, będziesz mógł cieszyć się tyloma wolnymi chwilami, ile tylko zapragniesz, bo będziesz mieć pełną kontrolę nad swoim życiem. Nie znajdziesz tu natomiast programu dziewięciu kroków do sukcesu. Nie potrafię nazwać ani jednego. Zasady są niezmienne, droga należy tylko do ciebie. Pokażę ci na przykładach, jak korzystać z platform. To samo robią ludzie, którzy podzielili się z nami swoimi historiami. Będą to jednak przykłady, a nie rozkazy. Możesz działać po mojemu albo po swojemu. Wytycz swoją ścieżkę w duchu wybij się albo przesłanych nam listów. Musisz tylko podjąć decyzję, że chcesz to zrobić. Mam dość wymówek. Dlaczego nie spróbujesz czegoś nowego? Bądź optymistą, wykaż się cierpliwością, zamknij się i, i działaj. Najbardziej niesamowite w dzisiejszym świecie biznesu jest to, że cały czas raczkuje. Dzięki temu mamy mnóstwo miejsca na odniesienie sukcesu. Niebywałe, że większość ludzi nadal wzdraga się przed eksperymentowaniem z nowymi pojawiającymi się platformami. Nie chcą marnować czasu, jeśli nowe medium społecznościowe okaże się tylko kolejną przemijającą modą, a później dziwią się, że influencerzy w stylu tych, których niebawem poznasz, odnoszą o wiele większe sukcesy niż oni. Ta różnica daje przedsiębiorcom takim jak ty przewagę już na starcie. Obecnie istnieje znacznie więcej sposobów na spieniężenie pasji niż kiedykolwiek wcześniej. Znajdź swoje miejsce, wyróżnij się i zacznij żyć we wszechświecie, wybij się. Koniec fragmentu. Sam teraz, jak to przeczytałem kolejny raz, widzę winę swoją w niekorzystaniu z tych nowych różnych mediów społecznościowych. Trochę skończyłem z eksperymentowaniem, postawiłem wszystko na tą YouTube'ową kartę i nie jest to być może idealna strategia do rozwijania marki osobistej, do poszerzania jakby wpływów, jeśli chodzi o zasięgi i te sprawy, ale też mój plan na robienie treści jest trochę inny niż, niż wcześniej, gdy faktycznie byłem eksperymentatorem w tym zakresie i, i jest to dość interesujące, jak na tych różnych platformach można w różny sposób przekazywać treści, rozwijać swój też swoje poczucie humoru, rozwijać to, kim jesteś, pokazywać coraz bardziej i bardziej i, i właśnie budować. Nie dość, że to, że pewni ludzie będą oglądać twoje treści i je będą lubić, to też ty będziesz coraz lepszy w tym, co robisz. I właśnie tak jak Gary wspomniał, nie wiadomo, gdzie te umiejętności ci się przydadzą. Nie wiadomo, czy będąc project managerem nie będziesz potem pszczelarzem, który Normalnie robi rzeczy zupełnie inne, ale pewna organizacja, pewne umiejętności wciąż będą się, będą się przebijać i można powiedzieć, że przewijać w tym naszym życiu zawodowym i tym tej marce osobistej, nawet takiej, którą tworzymy wokół czegoś zupełnie innego niż nasze życie zawodowe, jak to jest w moim przypadku. Także książkę, książki Gary'ego Vaynerchuka polecam, szczególnie jego pierwszą tą książkę Wybij się, bo ona jest taka, jest już starsza, ale ona ma ogromną moc i ona tak by postawiła Gary'ego na tej mapie, na mapie tych influencerów zachodnich. I teraz Gary zajmuje się bardziej, zauważyłem, że N F T, kryptowalutami, o tym świecie najwięcej mówi. Także teraz już nie robi tyle treści, co kiedyś na te tematy, o których pisze w książce Przebij Się. A one wciąż są wartościowe. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe. Widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku vloga. Za jakiś czas w kolejnym odcinku recenzji. Do zobaczenia, cześć.